Są imiona, które leczą, imiona, które wyzwalają, ale jest jedno imię, które podtrzymuje cały wszechświat. Ile razy modliłeś się, nie wiedząc, kogo naprawdę wzywasz? A co, jeśli powiem ci, że imię Stwórcy zostało wypowiedziane przez Mojżesza, zachowane w rękopisach sprzed ponad dwóch tysięcy lat, ukryte między wierszami Tory, ale wymazane z współczesnych tłumaczeń? To imię to nie tylko dźwięk, to obecność. Nie zostało zapomniane, zostało chronione, a teraz jest przywracane. Co się stanie, gdy poznasz imię, które wyznawali prorocy, czcili aniołowie i nosił w swojej tożsamości Mesjasz? Wkrótce się dowiesz. Zostań do końca, ponieważ prawda ukrywana przez wieki zostanie wkrótce ujawniona. Jeśli takie tematy budzą w tobie coś głębokiego, rozważ subskrypcję kanału. Tutaj każde objawienie jest kolejnym krokiem w kierunku pierwotnej prawdy Pisma Świętego. Jakie jest prawdziwe znaczenie imienia? A kiedy imię to nie jest tylko oznaczeniem, ale żywym objawieniem wiecznej istoty? Przez wieki świat wymawiał imiona, nie rozumiejąc w pełni ich korzeni. Puste powtórzenia, które rozbrzmiewają w modlitwach, ale nie łączą się z źródłem. Pytanie, które nurtuje obecne pokolenie, nie brzmi tylko, jakie jest imię Boga, ale raczej, co to znaczy poznać Go takim, jakim sam się przedstawił. Tysiące starożytnych manuskryptów, legendy zachowane w ciszy synagog i tajemnice ujawnione między wierszami Tory wskazują na imię, którego nie da się sprowadzić do fonemów ani dostosować do kultur. Imię, które niesie w sobie całość istnienia, czasu i stworzenia. Pojawia się ono w Piśmie Świętym nie jako sugestia, ale jako wezwanie do świadomości. Znajomość tego imienia nie jest teologicznym szczegółem. Jest to punkt zwrotny między odziedziczoną religijnością a doświadczonym objawieniem. Kiedy imię niesie w sobie siłę podtrzymującą wszechświaty, każda litera staje się oknem na to, co niewidzialne. Każda sylaba rezonuje jak duchowa fala, która dotyka niewidzialnych wymiarów. Nie chodzi tylko o poprawną wymowę, ale o tożsamość. Imię Stwórcy, przedstawione w Piśmie Świętym czterema hebrajskimi literami, zawsze tam było. Ale niewielu zwróciło uwagę na to, co naprawdę ujawnia. Nie było ukryte, ale też nie zostało w pełni zrozumiane. Tradycja ustna zachowała je z czcią.
Tradycja pisana zakodowała je. A teraz, w naszych czasach, brzmienie tego imienia zaczyna być odkrywane na nowo przez tych, którzy pragną czegoś więcej niż religii. Pragną oni wspólnoty. W ciągu historii oddalenie od oryginalnego języka Pisma Świętego przyczyniło się do zatracenia głębi tych imion. Tłumaczenia, względy polityczne, prześladowania i rozwój dominujących kultur przyczyniły się do przekształcenia świętych imion w ich rozwodnione wersje. Jednak na całym świecie istnieje cicha, głęboka i rosnąca tendencja. Ludzie budzą się do świadomości znaczenia powrotu do korzeni. Nie jako forma duchowego elitaryzmu, ale jako pragnienie prawdy. W międzywierszach języka hebrajskiego kryją się nie tylko znaczenia, ale i wymiary. Każda litera hebrajska ma wartość liczbową, piktograficzną i symboliczne znaczenie. Tak więc, kiedy wypowiada się imię Stwórcy, nie jest to tylko wymawianie czegoś. Aktywowana jest wieczna więź. A co się dzieje, gdy ktoś decyduje się na dostosowanie się do tego imienia? Kiedy życie zaczyna krążyć wokół esencji, którą ono reprezentuje? Przemiana nie jest tylko duchowa, jest egzystencjalna. Żyjemy w czasach, w których wiele słów straciło na znaczeniu, w których imiona stały się znakami, a znaczenia zostały wyblakłe przez puste powtórzenia. Ale imię objawione w Piśmie Świętym nie traci na wartości. Pozostaje tak jak ten, który je nosi. I jest otwarte zaproszenie dla tych, którzy pragną poznać nie tylko to, czego nauczono, ale to, co zostało objawione od początku. Ponieważ istnieje różnica między powtarzaniem tego, co nam powiedziano, a przebudzeniem do tego, co sam Wieczny oświadczył o sobie. Jeśli słysząc te słowa czujesz, że coś w tobie się budzi, być może jesteś gotowy, aby wyjść poza to, co zawsze ci mówiono. Istnieje treść, która pogłębia tę podróż w jasny i uzasadniony sposób. E-book Zakazane imię Jezusa zawiera studia, konteksty historyczne i objawienia, które pokazują, co zostało wymazane na przestrzeni wieków. To nie tylko lektura, to odkrycie. Dostęp do tych materiałów można uzyskać w pierwszym komentarzu. Zostaniesz poprowadzony przez podróż, która nie opiera się na formułach religijnych, ale na głębokich warstwach znaczenia.
Każde stwierdzenie będzie oparte na Piśmie Świętym, korzeniach oryginalnego języka i rosnącym wołaniu o wiarę, która wykracza poza ludzkie tradycje. Nie chodzi o nowość, chodzi o przywrócenie, powrót do tego, co zawsze było obecne, ale teraz świeci z nową intensywnością. Jeśli kiedykolwiek czuliście, że za nazwami używanymi w wierze kryje się coś więcej, że być może to, czego się nauczyliśmy, to tylko powierzchnia znacznie głębszej prawdy, to ta wiadomość jest dla was. Tutaj słowa nie będą używane, aby wzruszać, ale aby oświecać. Celem nie jest imponowanie, ale przebudzenie. I imię, które zostało ogłoszone przez proroków, czczone przez aniołów i zakodowane w całym stworzeniu, zostanie ujawnione nie jako dźwięk, ale jako wezwanie. Ponieważ ten, kto zna imię, nie tylko mówi o Stwórcy, ale także kroczy z nim. Przez długi czas starożytne zapisy były dostępne tylko dla nielicznych. Imię Stwórcy, obecne nawet w najstarszych manuskryptach Biblii hebrajskiej, było stopniowo ukrywane przez tradycje, które uważały jego wymowę za zbyt świętą dla ludzkich ust. Imię to, utworzone z liter J, H, Waw i H, pojawia się po raz pierwszy w drugim rozdziale Księgi Rodzaju, w czwartym wersecie. Od tego momentu przewija się przez Pismo Święte jako znak samego istnienia, które nie potrzebuje niczego, aby istnieć. Imię to, znane jako Święty Tetragram, występuje w oryginalnych tekstach ponad sześć tysięcy osiemset razy. Mimo to w wielu współczesnych tłumaczeniach zostało zastąpione ogólnymi tytułami, takimi jak Pan. Stworzyło to dystans między wiarą a objawioną tożsamością Stwórcy. Imię, które definiuje wiecznego, zostało zastąpione tytułem, który można przypisać dowolnej wyższej istocie. Jednak w przeciwieństwie do tytułów, imiona niosą ze sobą tożsamość, a tożsamość Stwórcy nie jest ogólna. Jest konkretna, absolutna i wieczna. W starożytnym języku hebrajskim każda litera miała formę piktograficzną, symbol wizualny, który przekazywał pewną ideę. Litera J oznaczała dłoń, znak działania, stworzenia, mocy w ruchu. He oznaczało objawienie, coś, co staje się widoczne, co jest wystawione na światło. Waw symbolizowało połączenie, haczyk, coś, co łączy dwa punkty. I ponownie pojawia się He, wzmacniając objawienie.
W ten sposób imię Stwórcy można rozumieć jako połączenie pojęć, działająca ręka, widoczne objawienie, połączenie między rzeczywistościami i drugie objawienie. Imię to nie wskazuje tylko na to, kim on jest, ale także na to, jak się objawia. Ponad dwa i pół tysiąca lat temu, kiedy żydowscy skrybowie zaczęli skrupulatnie kopiować Pismo Święte, zaczęto unikać publicznego wymawiania tetragramu. Około trzeciego wieku przed Mesjaszem, wraz z tłumaczeniem Biblii hebrajskiej na język grecki, tak zwany Septuagintą, imię zostało zastąpione słowem Kyrios, które oznacza Pan. Praktyka ta była kontynuowana w wersjach łacińskich, a następnie w nowoczesnych tłumaczeniach na różne języki, jeszcze bardziej oddalając ludzi od oryginalnej formy. Jednak najstarsze zapisy, takie jak rękopisy z Morza Martwego, znalezione w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym w jaskiniach w Qumran, dowodzą, że imię to było tam nienaruszone, zachowane jako boski podpis w tekście. Rękopisy te, datowane nawet na dwa wieki przed Mesjaszem, ujawniają, że używanie tetragramu było integralną częścią wiary pierwszych Hebrajczyków. Ale dlaczego ma to znaczenie teraz? Ponieważ imię nie jest tylko reliktem językowym, jest duchowym pomostem. Rozumiejąc, co to imię komunikuje, co objawia, co niesie w sobie, uzyskujemy dostęp do czegoś więcej niż tylko historii. Uzyskujemy dostęp do istoty. Słowo hayah, które oznacza być, istnieć, jest podstawą tej konstrukcji. Ten, który przedstawia się jako J, H, Waw, H, twierdzi, że jego istnienie jest samowystarczalne. Nie zależy od okoliczności, czasu, materii. On jest, zawsze był, zawsze będzie. Kiedy Stwórca objawia się Mojżeszowi w trzecim rozdziale Księgi Wyjścia, mówi: Jestem, który jestem. I dodaje: to jest moje imię na wieki i to jest moje imię na pokolenia. Nie jest to mistyczny kod, ale ciągłe przypomnienie o tym, kto rządzi wszystkimi epokami. Imię Stwórcy jest punktem początkowym wszystkich rzeczy. Nie ma początku poza nim. Ujawniając swoje imię, nie tylko się przedstawia, oferuje przymierze. Mówi, że ci, którzy z czcią wzywają to imię, łączą się bezpośrednio z jego wieczną istotą. Jeśli ta treść otwiera ci oczy, e-book Zakazane imię Jezusa pogłębi twoją podróż. Dostępnych jest tylko kilka egzemplarzy. Znajdziesz je w pierwszym komentarzu. To imię nigdy nie było tajemnicą. Było chronione, owszem, Ale teraz coraz więcej ludzi na całym świecie odkrywa na nowo jego znaczenie. Przywódcy duchowi, badacze i całe społeczności zwracają swoją uwagę na to, co zawsze było zapisane. Nie jest to próba ożywienia starych tradycji z nostalgii, ale ruch odnowy. Wezwanie do powrotu do tego, co sam Stwórca ogłosił jako wieczne pamiątki. Ujawniając to imię, nie tylko przywracamy litery, ożywiamy zapomniane prawdy. A dla tych, którzy je znają i wzywają, imię to nie jest tylko dźwiękiem, jest obecnością. Obecnością, która przetrwała wieki i nadal objawia się wszędzie tam, gdzie jest wiara, prawda i pragnienie objawienia. Ponieważ tam, gdzie imię to jest czczone, tam też jest ten, który je nosi. Jeśli imię Stwórcy jest źródłem istnienia, imię Zbawiciela jest przedłużeniem tego odkupieńczego celu, osiągającego stworzenie. Nie pojawia się ono jako oddzielny element, ale jako bezpośrednia kontynuacja wiecznego planu. Zrozumienie imienia Syna jest związane nie tylko z fonetyką, ale także z misją, która została mu powierzona przed założeniem świata. Imię YAHUSHUA zawiera w sobie tożsamość Ojca i plan zbawienia objawiony w Piśmie Świętym. W języku hebrajskim imiona nie są nadawane według osobistych upodobań lub tradycji rodzinnej. Wyrażają one cel, przeznaczenie i duchową rolę. Imię YAHUSHUA składa się z dwóch części. Jahu, skróconej formy tetragramu, oraz Shua, co oznacza wyzwolenie lub pomoc. Po połączeniu części te ujawniają bezpośrednie przesłanie. Jahu jest zbawieniem. Nie jest to definicja teoretyczna. Jest to jasny obraz misji Mesjasza. Przyszedł on nie tylko z władzą pochodzącą od Ojca, ale z imieniem Ojca wyrytym w swojej tożsamości. Ten wzór można zaobserwować w imionach wielu proroków. Izajasz w języku hebrajskim Jeszajahu oznacza Jahu jest zbawieniem. Elias, czyli Eliahu, oznacza mój Elohim jest Jahu. Jeremiasz, Irmejahu, nosi w swoim imieniu imię Najwyższego. Imiona te ujawniają pewną stałą. Ci, którzy zostali powołani do określonych misji, otrzymywali jako pieczęć boski podpis w swojej tożsamości. Zbawiciel nie tylko podąża za tym wzorem, on w pełni go wypełnia. W Ewangelii Mateusza, rozdział pierwszy, wers dwudziesty pierwszy, anioł oświadcza, że imię Syna powinno odzwierciedlać jego misję zbawienia ludu od grzechów. Oryginalna wersja tego ogłoszenia w języku hebrajskim łączy imię bezpośrednio z działaniem odkupienia.
Nie został tak nazwany przez przypadek. Każda litera, każdy dźwięk jest zgodny z wiecznym zamysłem Ojca. A to ujawnia coś potężnego. Syn nie jest postacią niezależną. Jest widzialnym wyrazem tego, który jest niewidzialny. Reprezentuje w ciele imię, które podtrzymuje wszechświat. Duchowa władza imienia YAHUSHUA przejawia się nie tylko w zapisach Nowego Testamentu, ale także w czynach. Wielokrotnie uzdrowienia, wyzwolenia i cuda miały miejsce, gdy imię to zostało wypowiedziane z wiarą. W Dziejach Apostolów, rozdział trzeci, Piotr twierdzi, że uzdrowienie paralityka nastąpiło przez wiarę w imię. Pokazuje to, że moc nie tkwiła w rytuale ani formule, ale w autorytecie obecnym w imieniu, które niesie posłanie, misję i naturę samego Ojca. Ponadto sam Zbawiciel stwierdza w Ewangelii Jana, rozdział piąty, wers czterdziesty trzeci, że przyszedł w imieniu Ojca. To stwierdzenie nie ogranicza się do koncepcji symbolicznej władzy. Jest dosłowne. Imię YAHUSHUA zawiera w swojej konstrukcji obecność imienia Boskiego. Nie reprezentuje ono odrębnego ruchu, ale kontynuację objawienia, które rozpoczęło się od Stwórcy i zstąpiło na ludzkość poprzez Syna. Związek między Ojcem a Synem jest również podkreślony w czternastym rozdziale Ewangelii Jana. Kiedy jeden z uczniów prosi o spotkanie z Ojcem, Zbawiciel odpowiada, że kto widzi Jego, widzi Ojca. Nie chodzi tu o fizyczną równoważność, ale o jedność istoty, intencji, celu. Jedność ta jest również obecna w imieniu, które nosi. Gdy głęboko zrozumiemy imię Zbawiciela, opuszczamy obszar religijności i wkraczamy na terytorium objawienia. Nie chodzi tu o różnicę językową, ale o duchową zgodność. Wymawianie tego imienia ze zrozumieniem nie jest tylko aktem historycznej poprawki. Jest to uznanie tożsamości i celu tego, który przyszedł, aby w namacalny sposób objawić zbawienie wiecznego. On nie jest tylko nosicielem przesłania. On jest samym wcielonym przesłaniem. A imię, które nosi, nie tylko reprezentuje tę prawdę, ale ją zawiera. Przebudzenie już się rozpoczęło, ale dostęp do wiedzy jest ograniczony. Zarezerwuj swój egzemplarz e-booka Zakazane imię Jezusa, zanim się skończy.
Jest dostępny w pierwszym komentarzu. Kiedy zrozumie się głębię imienia Stwórcy i Zbawiciela, doświadczenie wiary przestaje być formalnością religijną, a staje się żywą relacją. Wpływ tych imion wykracza daleko poza studia lub tradycje. Dociera do codziennego życia tych, którzy pragną żyć w przymierzu z wiecznym. Nie chodzi tylko o poprawną wymowę, ale o postawę wobec prawdy, która zmienia sposób postrzegania świata i pozycjonowania się duchowego. W wielu fragmentach Pisma Świętego skuteczność wiary jest bezpośrednio związana z poznaniem imienia Bożego. Na przykład w Psalmie dziewięćdziesiąt piątym Najwyższy obiecuje wybawienie temu, kto zna moje imię. To pokazuje, że imię nie jest amuletem, ale kluczem do relacji. W myśleniu hebrajskim poznanie wiąże się z więzią, intymnością i zaangażowaniem. Nie jest to wiedza teoretyczna, ale głębokie uznanie, które zmienia sposób życia. Na przestrzeni wieków wiele modlitw straciło swoją moc, ponieważ zostały zredukowane do automatycznych powtórzeń, bez świadomości autorytetu, który stoi za wymawianym imieniem. Ale kiedy ktoś modli się ze zrozumieniem, używając imienia, które niesie w sobie esencję Stwórcy lub Zbawiciela, następuje inne duchowe przebudzenie. Nie chodzi o rytualizm, ale o dostosowanie się. Osoba ta zaczyna modlić się ze świadomością, do kogo się zwraca i co oznacza to imię. Relacje o osobistej przemianie, emocjonalnym wyzwoleniu, a nawet fizycznym uzdrowieniu mnożą się wśród tych, którzy powrócili do używania oryginalnych imion z szacunkiem i wiarą. Chociaż doświadczenie duchowe nie zależy wyłącznie od słów, w Piśmie Świętym istnieje jasna zasada. Imię niesie autorytet tego, kto je posiada. Używanie właściwego imienia ze zrozumieniem jest jak uzyskanie dostępu do prawdziwego kodu dostępu do Królestwa. Ponadto świadome używanie imienia sprzyja duchowej reedukacji. Koryguje ono zniekształcony obraz odległego Stwórcy i objawia obecnego, działającego Ojca, który angażuje się w historię tych, którzy wzywają Go z prawdziwą wiarą. Uznanie to pogłębia zaufanie, wzmacnia nadzieję i budzi większą wrażliwość na głos ducha. Ma to również praktyczny wpływ na charakter i codzienne decyzje. Ci, którzy żyją pod objawieniem imienia, zaczynają dokonywać wyborów opartych na honorze, prawdzie i sprawiedliwości.
Imię Wiecznego nie jest tylko święte, kształtuje tożsamość. Dlatego ci, którzy wzywają je z szczerością, stopniowo są kształtowani przez tę tożsamość, przyjmując postawy odzwierciedlające charakter samego Stwórcy. W ten sposób imię przestaje być informacją, a staje się pieczęcią, znakiem odróżniającym tych, którzy żyją dla pozorów, od tych, którzy kroczą z przekonaniem. Przemiana nie zaczyna się na zewnątrz, ale wewnątrz, w uznaniu, że imiona Ojca i Syna nie są tylko tytułami duchowymi, ale żywym wyrazem powołania, które wciąż rozbrzmiewa. Pomimo mocy i jasności, jaką niosą ze sobą święte imiona, wielu wciąż staje przed pytaniami, które naturalnie pojawiają się w konfrontacji z utrwalonymi tradycjami. Ponowne odkrycie tych imion wywołuje u niektórych dyskomfort, a u innych autentyczną ciekawość. Dzieje się tak, ponieważ przez wieki to, co znamy jako wiarę, było kształtowane przez tłumaczenia, wpływy kulturowe i adaptacje polityczne, które oddaliły Pismo Święte od jego pierwotnego kontekstu. Rezultatem tego jest rozdźwięk między tym, co zostało objawione na początku, a tym, co jest powszechnie praktykowane dzisiaj. Jednym z najczęściej pojawiających się pytań jest to, czy naprawdę konieczny jest powrót do używania oryginalnych imion, skoro miliony ludzi modlą się i doświadczają duchowości, używając imion dostosowanych. Jest to uzasadnione pytanie, które należy rozpatrzyć w sposób wyważony. Wieczny zna serca tych, którzy wołają do Niego. Jednak gdy prawda zostaje objawiona, wzrasta również odpowiedzialność za nią. Wiedza nie unieważnia łaski, ale zachęca do posłuszeństwa. Powrót do pierwotnego imienia nie jest potępieniem przeszłej ignorancji, ale świadomą odpowiedzią na to, co zostało przywrócone. Inną delikatną kwestią jest rozbieżność co do prawidłowej wymowy. Niektórzy używają Jahwe, inni Jahua, a jeszcze inni przyjmują formy takie jak Jehowa. To samo dotyczy imienia Zbawiciela. Podczas gdy niektórzy mówią Jeszua, inni twierdzą, że Yahushua lub Jahusza. Ta różnorodność wymowy wynika z utraty oryginalnej wokalizacji na przestrzeni czasu, zwłaszcza po ukryciu imienia w publicznych czytaniach w starożytności. Jednak ważniejsze od dokładnego odtworzenia każdej samogłoski jest uznanie zasady. Imię Wiecznego zostało objawione, zachowane i teraz ponownie wychodzi na światło dzienne. Każde objawienie niesie ze sobą odpowiedzialność. E-book Zakazane imię Jezusa może być kolejnym krokiem. Liczba egzemplarzy jest ograniczona.
Link znajduje się w pierwszym komentarzu. Ponadto niektórzy kwestionują poprawność używania tytułów takich jak Bóg lub Pan. Terminy te, choć powszechne, są ogólne. Mogą być używane do określenia dowolnej boskiej istoty w dowolnej kulturze. Natomiast imię Stwórcy jest jedyne, nieprzenoszalne i ma specyficzną tożsamość. Zastąpienie imienia tytułem było praktyką przyjętą z czasem, ale nie było tak od początku. Świadczą o tym najstarsze teksty. Dlatego używanie prawdziwego imienia jest sposobem na oddanie Stwórcy należnego mu uznania, bez mieszania jego tożsamości z innymi wierzeniami. Wreszcie istnieje pogląd, że przywrócenie imienia jest niepotrzebne, a nawet niebezpieczne, jakby była to próba elitaryzacji wiary lub stworzenia podziału. Jednak celem przywrócenia imienia nie jest tworzenie barier. Chodzi o zerwanie z wielowiekową tradycją zniekształcania prawdy i pustej religijności. Nie jest to nowa doktryna, ale powrót do tego, co zawsze było zapisane. Proces ten nie wymaga doskonałości, ale gotowości do pokornego kroczenia, poszukiwania zrozumienia i spójnego życia zgodnie z tym, co zostało objawione. Powrót do pierwotnej nazwy jest zaproszeniem do głębi, prawdy i czci. Jest to podróż, która zaczyna się od informacji, przechodzi przez przekonanie i kończy się przemianą. Ci, którzy pozwalają sobie szczerze zmierzyć się z tymi kwestiami, szybko zdają sobie sprawę, że nie mają do czynienia z kolejną teorią. Stoją przed starożytną prawdą, która w końcu zostaje przywrócona pośród pokolenia zmęczonego powierzchownością i spragnionego autentyczności. Kiedy imię przestaje być tylko informacją i staje się częścią tożsamości danej osoby, więź duchowa osiąga nowy wymiar. W Piśmie Świętym niejednokrotnie imię Stwórcy jest kojarzone z konkretnym ludem, jako widoczny znak przynależności. Ta pieczęć nie jest symboliczna, jest duchowym znakiem odróżniającym tych, którzy są zgodni z wolą Wiecznego, od tych, którzy zbliżają się do wiary tylko z wygody lub tradycji. W Księdze Kronik zapisano, że lud, który nazywa się imieniem Stwórcy, ma jasną obietnicę. Jeśli ukorzy się, będzie szukał i pokutował, zostanie wysłuchany z nieba. Wyrażenie nazywają się moim imieniem nie jest poetyckie. Niesie ono głębokie znaczenie posiadania, przymierza i reprezentacji.
Imię staje się sztandarem, duchową flagą, która identyfikuje tych, którzy kroczą pod władzą Najwyższego. Zasada ta odnosi się również do imienia Zbawiciela. W wielu tekstach Nowego Testamentu podkreśla się, że prawdziwa wiara opiera się nie tylko na przesłaniu, ale na uznaniu imienia jako źródła mocy i autorytetu. Bycie nazwanym imieniem YAHUSHUA oznacza przyjęcie pozycji spadkobiercy nie tylko błogosławieństw, ale i misji. Oznacza uczestnictwo w dziedzictwie, które on sam otrzymał, doprowadzenie dzieci z powrotem do Ojca. W Księdze Objawienia prawda ta została potwierdzona w jeszcze bardziej intensywny sposób. Jest napisane, że w czasie ostatecznego odrodzenia ci, którzy zwyciężyli, będą mieli imię Stwórcy wyryte na czołach. Oznacza to coś więcej niż tylko wierność doktrynie. Oznacza przemianę tożsamości. Nie będzie to coś zewnętrznego, ale wyraźny znak, że istota wiecznego została odciśnięta w umysłach i sercach tych, którzy wytrwali. Dziedzictwo, które reprezentuje to imię, nie ogranicza się do przyszłości. Zaczyna się teraz, w sposobie, w jaki każdy człowiek żyje, modli się, podejmuje decyzje i kroczy przez życie. Ci, którzy uznają to imię za święte, zaczynają nieświadomie nieść ciche, ale potężne świadectwo. Gdziekolwiek się udają, pozostawiają ślady światła, ponieważ żyją nie tylko w imię wiary, ale jako odbicie samego imienia, które ich powołało.